Podobnie jak w poprzednich przykładach, jeżeli chcemy wstawić diagram, klikamy ikonę wstawiania, z tym, że w tym przypadku wybieramy opcję diagram kołowy. Ponownie wybieramy warstwę z placówkami oświaty jako nasze źródło danych. Wyświetli się okno podobne jak przy konfigurowaniu listy. Z lewej strony mamy ustawienia, z prawej strony mamy podgląd. Podobnie jak w poprzednim przypadku, także tutaj możemy wyświetlić sobie podgląd naszych danych. W tym wypadku będziemy wyświetlać kolumnę z danymi o nauczycielach pełno- i niepełnoetatowych. Musimy sobie przypomnieć, jak nazywały się odpowiednie kolumny. Widzimy tutaj, to są te kolumny, mają nazwy skrócone. W zakładce dane wybieramy kategorię pola i wskazujemy pola, z których będziemy pobierać dane. Jest to pobier pola o nazwie nauczyciel, nauczyciel 1. I jako statystykę wybieramy sumę, ponieważ chcemy sumować liczbę nauczycieli pełno- i niepełnoetatowych. W zakładce wykres ustawimy sposób wyświetlania etykiet. Jak widzimy na podglądzie, domyślnie wstawiły nam się etykiety informujące o tym, co oznaczają poszczególne kolory. My sobie te etykiety ukrywamy. Ustawiamy sobie tutaj sposób wyświetlania legendy. Chcemy, aby w legendzie widoczne były wartości w procentach i chcemy, żeby legenda pojawiła się na dole lub z prawej strony diagramu. W zakładce segmenty możemy zmienić aliasy nazw kolumn. Na razie mamy etykiety zaczerpnięte z bazy danych. Nic one nie mówią przeciętnemu odbiorcy. Poprawimy tutaj aliasy w taki sposób, aby te określenia były jednoznaczne. Zmiany automatycznie widzimy na podglądzie. Widzimy, który kolor oznacza nauczycieli pełnoetatowych, który niepełnoetatowych. Wartości mamy wyrażone w procentach. W tej zakładce możemy także ustawić kolory wyświetlane na diagramie. Możemy jeszcze wyłączyć tekst o ostatniej aktualizacji. I po zaakceptowaniu zmian dodajemy diagram kołowy do naszego panelu. To już czwarte okno w naszym panelu. Robi się tutaj trochę ciasno. Musimy ponownie zmienić położenie wszystkich okien. Rozplanować położenie czterech okien.
Niektóre z tych okien będą niezbyt duże, natomiast w każdej chwili będziemy mogli sobie każde z tych okien poszerzyć, wyświetlić na całym ekranie. I oczywiście nie zapominamy o zapisaniu zmian.